Święty Stanisław ze Szczepanowa, biskup i męczennik za wiarę, przelał krew, łącząc swoją ofiarę z najświętszą ofiarą Jezusa Chrystusa. Jednoczy nas dziś w tym miejscu wspólna modlitwa przez przyczynę świętego patrona, w intencji Kościoła Świętego, ważnych spraw naszej Ojczyzny, naszych rodzin i nas samych. W zaproszeniu na dzisiejszą uroczystość metropolita krakowski, ksiądz arcybiskup Marek Jędraszewski, zachęcił nas do gorącej modlitwy o nowe i święte powołanie kapłańskie. Przypomniał, że w tym roku szczególnie wspominamy szlachetne przykłady polskich duchownych, którzy posługę ludowi Bożemu uwieńczyli ofiarą własnego życia. Należą do nich święty Maksymilian Maria Kolbe, którego osiemdziesiątą rocznicę śmierci obchodzimy czternastego sierpnia.
Na tej lewej mu...
Czcigodny sługa Boży kardynał Stefan Wyszyński, którego beatyfikację będziemy przeżywać dwunastego września, a także kandydat na ołtarze sługa Boży ksiądz Michał Rapacz, kapłan archidiecezji krakowskiej, zamordowany przez komunistów siedemdziesiąt pięć lat temu, dwunastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku w Płokach.
Lewej mam trzydzieści metrów, a prawej dziesięć. Nie bliżej. trzydzieści dwa dokładnie.
Nie sposób nie wspomnieć o świętym Janie Pawle drugim Wielkim. Za kilka dni obchodzić będziemy czterdziestą rocznicę zamachu na jego życie i cudownego ocalenia przez przyczynę Matki Najświętszej. W dzisiejszych obchodach centralnych uczestniczą przedstawiciele Episkopatu Polski, kapituł, szczególnie kapituły metropolitalnej w Krakowie i kapituły prymasowskiej w Gnieźnie, przedstawiciele duchowieństwa, żeńskich i męskich zgromadzeń zakonnych, szkół wyższych i uniwersytetów, szczególnie Uniwersytetu Papieskiego Jana Pawła drugiego w Krakowie, wspólnot kościelnych, ruchów organizacji, stowarzyszeń i szkół katolickich, władz państwowych i samorządowych, reprezenta- reprezentanci duszpasterstw i dekanatów naszej archidiecezji.
I tak też nie działało, wiesz, jak przyciszę.
Uroczystej mszy świętej przewodniczył będzie i homilię wygłosi metropolita warmiński ksiądz arcybiskup Józef Górzyński.
Drogi bracia, wielkanocne przeczytania mszalne z dziejów apostolskich wielokrotnie ukazywały nam apostołów, zwłaszcza świętego Piotra i świętego Jana, jako niestrudzonych i odważnych świadków Chrystusa ukrzyżowanego i zmartwychwstałego. Odpowiedź apostołów dana żydowskim arcykapłanom i Sanhedrynowi, że trzeba bardziej słuchać Boga, aniżeli ludzi, przeszła nie tylko do historii Kościoła, ale przede wszystkim stała się fundamentem i zasadą całej jego ewangelizacyjnej działalności, która nieprzerwanie trwa już od prawie dwóch tysięcy lat. Posłuszeństwo Bogu odnosi się najpierw do konieczności samego głoszenia Ewangelii, nawet jeśli by miało ono napotykać na trudności i zakazy ze strony możnych tego świata. W drugiej kolejności to szczególne posłuszeństwo odnosi się do treści orędzia, z jakim apostołowie i ich duchowi spadkobiercy zwracali się i zwracają do świata. Wzorem tej treści są dalsze słowa apostołów wypowiedziane przed Sanhedrynem, które równocześnie stały się zalążkiem credo Kościoła. Bóg naszych ojców wskrzesił Jezusa, którego straciliście, zawiesiwszy na drzewie. Bóg wywyższył go na prawicę swoją jako władcę i zbawiciela, aby dać Izraelowi nawrócenie i odpuszczenie grzechów. Dajemy temu świadectwo. My właśnie oraz Duch Święty, którego Bóg udzielił tym, którzy są Mu posłuszni. W te dzieje posłuszeństwa Bogu, którego trzeba bardziej słuchać aniżeli ludzi, i w dzieje tego świadectwa dawanego razem z Duchem Świętym przez tych wszystkich, którzy są Mu posłuszni, wpisał się żyjący prawie dziewięć i pół wieków temu święty Stanisław, biskup krakowski i męczennik. Będąc posłusznym Bogu, nie uląkł się gniewu okrutnego władcy. Dla niego prawo Boże było ważniejsze niż samowola króla. Odpowiedzialność za życie powierzonych sobie owiec znaczyła więcej niż niebezpieczeństwo utraty własnego życia.
Jego śmierć w czasie sprawowania Najświętszej Ofiary tu na krakowskiej Skałce w tysiąc siedemdziesiątym dziewiątym roku stała się, podobnie jak w przypadku męczeńskiej śmierci tylu chrześcijan przed nimi, prawdziwym senem, prawdziwym zasiewem nowego życia w Kościele. Pobudziła sumienia Polaków, zrodziła sprzeciw i bunt przeciw ewidentnemu złu. Położyła kres nieprawości Bolesława Śmiałego, zwanego Szczodrym. Trzeba bardziej słuchać Boga, aniżeli ludzi. Ta zasada zasad dzieła ewangelizacyjnego Kościoła przyświecała także następcy świętego Stanisława na biskupiej stolicy w Krakowie od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku świętemu Janowi Pawłowi drugiemu. Za kilka dni, trzynastego maja, będziemy obchodzili czterdziestą rocznicę zamachu na jego życie, jaki miał miejsce na placu Świętego Piotra w Rzymie. Od pierwszych chwil swego pontyfikatu z ogromną mocą wiary głosił całemu światu Chrystusa, prosząc, aby ten świat zechciał otworzyć swe drzwi na oścież dla jego zbawczej władzy, po to, by móc służyć człowiekowi i całej ludzkości. Wielcy tego świata nie chcieli jednak przyjąć Chrystusa, który jedynie wie, co nosi w swoim wnętrzu człowiek. Nie chcieli pozwolić Chrystusowi mówić do człowieka. Sprzeciwili się temu, aby do wszystkich ludzi mogło docierać posłanie nadziei, ocalenia, całkowitego wyzwolenia. Dlatego postanowili, aby głos tego wielkiego świadka Chrystusa raz na zawsze zamilkł. I tak by się też stało, gdyby nie nadzwyczajna interwencja Matki Bożej Fatimskiej. Trzeba bardziej słuchać Boga, aniżeli ludzi. Te słowa apostołów zgromadziły nas dzisiaj, drodzy siostry i bracia, na krakowskiej Skałce, na tradycyjnych, chociaż nieco okrojonych z powodu pandemii, uroczystościach świętego Stanisława, biskupa i męczennika.
Wszystkim Wam, wielce szanowni drodzy goście, a także archidiecezjanie, z całego serca dziękuję za to, że zechcieliście przyjąć nasze zaproszenie i modlić się razem z nami. Modlić się za Kraków, za archidiecezję krakowską, za diecezję tarnowską, na której terenie leży Szczepanów, skąd wywodził się święty Stanisław, jak również za całą naszą ojczyznę, za Polskę.
Dużo bardziej niż wiedza pediatry potrzebne jest poznanie matki, bo jest to poznanie przez miłość. To o tym pisał święty Augustyn: niespokojne jest serce moje, dopóki nie spocznie w Tobie. Nie można mówić o pełnym szczęściu człowieka, który nie poznał Boga przez miłość. Dlatego Chrystus Pan swoje przykazanie miłości dzisiaj komentuje słowami: to wam powiedziałem, aby radość moja w was była i aby radość wasza była pełna. Do tego poznawania przez miłość człowiek nie tylko został uzdolniony przez Boga, ale i zobowiązany. Zaniedbanie tego zobowiązania ma najbardziej dramatyczne konsekwencje. Z właściwą sobie sugestywnością przedstawił tę myśl autor Boskiej Komedii, którego rocznicę siedemsetlecia śmierci obchodzimy w tym roku. Wchodząc przez bramę piekła pod okrutnym napisem kończącym się słowami: porzućcie wszelką nadzieję, który, którzy tu wchodzicie, spotyka przedstawicieli wszystkich stanów i zawodów. Ponoszą konsekwencje wszelkich możliwych grzechów. Wszystkich tych mieszkańców piekła razem cechuje jednak wspólne zaniedbanie.
Oprowadzający Dantego Wergiliusz opisuje ich tak. Już się powoli przed nami odsłania miejsce, gdzie cierpią dusze pozbawione wielkiego dobra rozumu, poznania. Oto przyczyna piekła. Brak poznania prawdy. Tyle tylko, że dla florenckiego mistrza prawda to zarówno arystotelesowskie dobro intelektu, jak i Chrystusowe ja jestem prawdą. Jest to wizja Boga, pełnia poznania, pełnia radości, pełnia człowieczeństwa. W tym kontekście można się rozmarzyć, czy nie przydałby się nam dzisiaj nowy Dante Alighieri, zdolny skutecznie postraszyć piekłem wszystkich współczesnych leniwych i niechętnych do właściwego korzystania z boskiego daru rozumu, daru poznania pełni prawdy. A prawda ta jest dla nas dostępna. Przynosi ją nam i objawia Chrystus. Czyni to z myślą o nas, aby człowiek poznał i zrozumiał sam siebie. To, o czym słyszeliśmy przed chwilą w dziejach apostolskich, stało się i w dziejach naszego narodu. Tak o tym mówił święty Jan Paweł drugi w słynnym kazaniu na Placu Zwycięstwa drugiego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku. Kościół przyniósł Polsce Chrystusa, to znaczy klucz do zrozumienia tej wielkiej i podstawowej rzeczywistości, jaką jest człowiek. Człowieka bowiem nie można do końca zrozumieć bez Chrystusa, a raczej człowiek nie może siebie sam do końca zrozumieć bez Chrystusa. Nie może zrozumieć ani kim jest, ani jaka jest jego właściwa godność, ani jakie jest jego powołanie i ostateczne przeznaczenie. Nie może tego wszystkiego zrozumieć bez Chrystusa.
I dlatego Chrystusa nie można wyłączyć z dziejów człowieka w jakimkolwiek miejscu na ziemi. Nie można też bez Chrystusa zrozumieć dziejów Polski, przede wszystkim jako dziejów ludzi, którzy przeszli i przechodzą przez tę ziemię. Dzieje ludzi, dzieje narodu są przede wszystkim dziejami ludzi, a dzieje każdego człowieka toczą się w Jezusie Chrystusie. W Nim stają się dziejami zbawienia. Skutki takiej postawy opisał święty Jan Paweł drugi w książce Pamięć i Tożsamość, analizując, jak powstawały i rozwijały się ideologie zła, jakimi były nazizm i komunizm. Pisze papież tak. Człowiek został sam. Sam jako twórca własnych dziejów i własnej cywilizacji. Sam jako ten, który stanowi o tym, co jest dobre i co złe. Jako ten, który powinien istnieć i działać et si Deus non daretur, nawet gdyby Boga nie było. Dzieje się to po prostu dlatego, że odrzucono Boga jako Stwórcę, a przez to jako źródło stanowienia o tym, co dobre, a co złe. Odrzucono to, co najbardziej stanowi o człowieczeństwie, czyli pojęcie natury ludzkiej jako rzeczywistości, zastępując ją wytworem myślenia, dowolnie kształtowanym i dowolnie zmienianym według okoliczności. Ileż zjawisk, które dziś obserwujemy, tłumaczą nam te powyższe słowa. Prawda o Bogu wcielonym, o Jezusie Chrystusie niesie w sobie jeszcze jedną fundamentalną dla człowieka myśl. Wokół niej osnuta jest cała opowieść boskiej komedii Dantego. Jest to prawda o sądzie ostatecznym, o końcu świata.
Ciebie Boga wysławiamy, Tobie, Panu, wieczna chwała. Ciebie, Ojca niebios bramy, Ciebie wielbi ziemia cała. Tobie wszyscy aniołowie, Tobie moce i niebiosy, cheruby, serafinowie, śpią wieczystej pieśni głosy. Święty, święty nad świętymi, Bóg zastępów, Król łaskawy, pełne niebo swe ziemi, majestatu Twojej sławy. Śmierci wrota, sam miłość męki Tobie, i rajskiego kraj żywota otworzyłeś wiernym sobie. Po prawicy siedzisz Boga, chwale Ojca Syn jedyny. Lecz gdy zawrze trąba zgona, przyjdziesz sądzić ludzkie czyny. Prosi słudzy łask niegodni, wspomóż obmyj grzech cądami. Gdyś odkupił nas od zbrodni, drogiej swojej krwi strugami. Ze świętymi w blaskach mocy, wiecznej chwały zlej nam zdroje. Sławo Panie, lud sierocy, błogosław dziedzictwo swoje. Rządzie broń po wszystkie lata, prowadź niebios płomień bramy. Gdy każdy władco świata, imię Twoje wysławiamy.
Pana, biskupa i męczennika zakończy nasze dzisiejsze uroczystości. Niech następujące po nim rozesłanie poprowadzi nas z tego miejsca świadectwa złożonego Bogu przez świętego męczennika, wszędzie tam, gdzie potrzeba nam podobnego heroizmu wiary, nadziei i miłości.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
Teraz i na wieki.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
który stworzył niebo i ziemię.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Boże, coś Polskę przez liczne wieki otaczał blaskiem potęgi i chwały, coś ją osłaniał tarczą swej opieki. Odwierzcześć królem, przygnębić ją miały. Przed Twym ołtarzem zanosi błaganie, Ojczyznę wolną, pobłogosław Panie. Przed Twym ołtarzem zanosi błaganie, Ojczyznę wolną, pobłogosław